Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SzalonyMalczek, witam was dzisiaj w moich przygodach z grą SF Game. Tak, wymyśleliście pewnie, że na kanał wrzuciłem już Minecrafta i już tylko Minecraft będzie nagrywany. Nie! Tak, nagrywam sobie Shakes Fidget, nie wiem, jak to się tam dokładnie czyta, ale tak będę mówił. I także mam nagrany już odcineczek z naszego ulubionego TF-ika, widzicie?
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, już tutaj będzie za niedługo wrzucony, będziemy sobie po prostu mogli oglądnąć. Więc tak, tutaj mam swoje pierwsze konto, to jest na S24, to jest nowiuteńki świat, MRG Hot, to jest moje konto założone 8.7.2013, jest dzisiaj 18.7. <coughs> Sorki. Więc widzicie, mam bardzo dobre EQ, mam 0 grzybków, no mam 0, 0, ale mam bardzo dobre EQ, tak. Tutaj mam 14 siła, 10 siła, 10 wytrzymałość, 14 siła, 14 wytrzymałość, 9 siła, 9 wytrzymałość, 16 wytrzymałość, 16 siła, 21 siła, 10 wytrzymałość, 15 siła, 15 wytrzymałość i 12 siła. Tak, jest to bardzo dobre EQ, mi też bardzo dobrze się podoba. Tak, tutaj właśnie mam założone właśnie konto i tak za 35 minut mam, za 35 sekund mam karczmę. A tutaj jest oto jest moje drugie konto, na którym też gram, to jest już na S2, 161 zwiadowca. Tak, tutaj mam 320 wytrzymałość, 328 zręczność, 765 szczęście, 316 budki, to są zręczność. I tutaj mam nasz łuk, pro łuk, po prostu wylosowałem go z lochów ostatniego locha, właśnie z tego locha, tylko wcześniejszego. 396 zręczność, wytrzymałość, szczęście. Tutaj mamy ekskluzywne czasopismo, 312 zręczność, 315 wytrzymałość, tutaj jest po 191, tu jest 329, tak, tutaj już idzie właśnie nasza karczma. Więc możecie zobaczyć, jak bardzo w prosty sposób posługuję się po prostu magami. I tak pokażę wam też arenę. Z 21 levelem magiem, proszę, zobaczcie, jak z łatwością go pokonam. Możecie to zobaczyć po prostu. Chyba że mu jakiś kryt siądzie. Widzieliście, po prostu pokonuję 21 maga bez żadnych problemów. Więc jest ok. Tak samo na moim Sewerynie. Proszę popatrzcie, jak posługuje Woja na przykład. Moim świadowcą. Bach, widzieliście, wygrałem 54 tysiące HP mi zostało jeszcze, więc bardzo dużo. Tutaj sobie jeszcze karczmę zapnę. I tak od razu mówię, że będę nagrywał tutaj takie, będę urywki, po prostu takie najciekawsze momenty z tej gry będę po prostu wam nagrywał.
Tak, okej, no to tak samo na przykład będę przechodził lochy, na przykład wojna gildii albo coś. I tak, na S24, gdy ktoś by chciał, proszę, nasza gildia Szalone Byki, proszę pisać do mnie, MRGO Hot, o dostanie się. Piszcie, że jesteście z YouTube'a, jesteście moimi widzami, to oczywiście dodam was do mojej gildii z chęcią i będzie fajna zabawa. Tak, mamy jeszcze jedno wolne miejsce na razie, ponieważ nowy świat trzeba wpłacać kasę. A, rozwiniemy sobie jeszcze skarbiec, pach. Okej, to jest wszystko ok. Okej, to jest wszystko ok, dobra. Ale to powiedziałem. Więc to tyle. Aha, jeszcze tu eliksirki, zobaczcie, jakie mam piękne. Mi się też bardzo podobają. <laughs> No to tyle, do zobaczonka, trzymajcie się do następnego odcinka serii Shakes Fidget. Na razie, pa pa.